Nawet jeszcze z nożykami w środku. No dobra. Nawet fajny. Sznurki, nie sznurki. O, i na działkę coś się znalazło. Dobra, szał. Szału nie ma. No, ale to za darmo, więc młotki to można, nie wiem. Może ktoś będzie potrzebował, to mu się odda. To się zrobi porządek. Skrzynka sama w sobie ok. Nie połamana. A skrzynek zawsze mało. Zobaczmy dokładnie to, co tu jest. Cyk. Tu jakieś śrubokręciki, taśmy, koc przeciwpożarowy. To co to jest? Aha. To takie jakieś małe narzędzia. Parę bitów. Parę tych małych śrubokręcików. O, jedna rękawiczka. Linka przyda się. O, ta ładna. Jak nówka. Pasy do spinania. O, to ciekawe. Jakiś zestaw. Nie wiem. Trochę takich narzędzi. No, to podejrzewam wszystko jakieś chińszczyzna, bo nie ma nic. Nie widzę żadnych oznaczeń. Pompka. Przyda się do roweru. Guma do spinania, jakieś ściereczki. Żarówki z DDR-ów. Widzę, że to gdzieś ktoś miał do auta. Kurczę. O.